Kiedyś gasili pożary, dziś walczą z wszystkimi zagrożeniami na lądzie i w wodzie. W ciągu ostatnich kilku tygodni strażacy z regionu wielokrotnie wyjeżdżali do poważnych akcji. 4 maja wszyscy obchodzą swoje święto. Regionalne uroczystości odbywały się m.in. w Toruniu i Więcborku. Nie zabrakło też lokalnych pikników, okazji do wspólnej zabawy i podziękowania strażakom za ich pracę.
Kolejne wezwanie. Strażacy w swojej pracy muszą być gotowi na wszystko. Od momentu przyjęcia zgłoszenia do wyjazdu z jednostki mija niespełna minuta. Tu liczy się stuprocentowa mobilizacja.
Musimy ubrać się w jak najszybszym czasie i oczywiście wyjechać do zdarzenia, bo wiadomo, no tam potrzeba nas na miejscu, potrzebują osoby naszej pomocy, tak? Ludzie potrzebują, społeczeństwo naszej pomocy i dlatego no tutaj ten czas to jest praktycznie bezcenny.
Są zawsze tam, gdzie potrzebna jest pomoc. I choć wcale nie dają tego po sobie poznać, to także im podczas interwencji towarzyszy strach.
Chyba człowiek nieodpowiedzialny nie bałby się tego, co nas może zastać na miejscu zdarzenia.
Mierzymy się ze śmiercią, mierzymy się z tragedią i każdy z nas przeżywa to w różny sposób. Niemniej jednak mamy wsparcie naszych przełożonych, mamy wsparcie psychologów, mamy wsparcie kolegów. Ktoś tą służbę, tą pracę musi wykonać.
Ostatni miesiąc to dla strażaków z regionu czas wytężonej pracy. Najpierw gigantyczny pożar 30 hektarów terenu w okolicach Doliny Śmierci w bydgoskim Fordonie. Później, jak przyznają sami strażacy, jedna z najtrudniejszych akcji w ciągu kilkunastu ostatnich lat. Zderzenie ciężarówki z cysterną, w wyniku którego tony żrącej substancji wylały się na drogę. Na miejscu przez 2 dni pracowało ponad 100 strażaków. 4 maja wszyscy strażacy świętują. W Więcborku ten szczególny dzień połączono z obchodami 140-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej. Z kolei w Toruniu odbyła się msza święta w intencji strażaków pod przewodnictwem ordynariusza diecezji toruńskiej biskupa Wiesława Śmigla. W regionie we wszystkich jednostkach podlegających Komendzie Wojewódzkiej PSP w Toruniu służy ponad 1600 strażaków.
To jest służba, a służba to misja. Misja, w której strażacy się spełniają, realizują swoje zadania służbowe, czy tak jak strażacy druhowie z pasją realizują swoje takie życiowe jakby cele, które się spełniają od wielu, wielu pokoleń.
Jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej w regionie jest ponad 800. Społecznicy biorą udział w przeszło połowie interwencji na terenie regionu. W OSP Brzoza na co dzień działa prawie 40 ochotników.
Każdy ma swoją pracę, zajmuje się indywidualnie zupełnie różnymi rzeczami. Mamy tutaj mechaników, stolarzy, naprawdę bardzo różne zawody, kolejarza. Bierze się chyba to z serca, bo każdy z nas tutaj jest bardzo empatyczny.
Pan Adam z zawodu jest stolarzem, z zamiłowania od 35 lat strażakiem ochotnikiem.
Ja mam to we krwi, że jak syrena zawyje, No to ja nie potrafię wysiedzieć w domu. To jest pierwsze, jak syrena pójdzie, to jadę na wycie syreny, żeby komuś gdzieś pomóc.
W Dniu Strażaka ochotnicy z gminy Nowa Wieś Wielka pokazywali mieszkańcom, na czym polega ich praca. Nie zabrakło okazji do wspólnej zabawy i podziękowań.
To są najwspanialsi ludzie, na których zawsze i w każdej chwili można liczyć. Chociażby dzisiejsza pogoda sprawia, że też jesteśmy, pomimo że pada. Oni w różnych okolicznościach i przy różnej pogodzie do tych akcji wyjeżdżają.
A czego życzyć strażakom w dniu ich święta?
Ile wyjazdów, tyle powrotów. I to chyba jest najważniejsze.
Kinga Wasilewska, TVP3 Bydgoszcz.